Łukowska Skarbówka po raz kolejny otrzymała tytuł Urząd Skarbowy Przyjazny Przedsiębiorcy.
20 kwietnia w Ministerstwie Finansów miałem przyjemność odebrać dyplom z rąk ministra z okazji 20. jubileuszowej gali Urząd Skarbowy Przyjazny Przedsiębiorcy. Konkurs organizowany jest przez Business Center Club wspólnie z Ministerstwem Finansów. Ma na celu wyłonienie najlepszych urzędów skarbowych w Polsce, które z dużym profesjonalizmem obsługują przedsiębiorców.
Tytuł Urząd Skarbowy Przyjazny Przedsiębiorcy przyznawany jest na podstawie ankiet, które wypełniają przedsiębiorcy.
Poddajemy się takiej weryfikacji, samoocenie przez przedsiębiorców. W tym roku 10 tysięcy przedsiębiorców wypełniło rekordową liczbę ankiet i w ten sposób sumowane są punkty, które później zaowocowały tym, że jesteśmy tym przyjaznym urzędem i laureatem.
Jak mówi naczelnik łukowskiej skarbówki, jest to sukces wszystkich pracowników urzędu.
Jesteśmy jednym z dwóch urzędów w Polsce, który od pierwszej edycji otrzymuje ten zaszczytny tytuł. Także jestem bardzo wdzięczny swoim pracownikom, bo to oni zapracowali na ten tytuł i no jestem przede wszystkim dumny z tego, że pracownicy w Łukowie już od 20 lat rozumieją to, jak ważne są te relacje partnerskie z przedsiębiorcami i wypełniają misję Krajowej Administracji Skarbowej. Z jednej strony realizując wpływy budżetowe, a z drugiej strony pomagając tym uczciwym przedsiębiorcom.
W tegorocznej jubileuszowej edycji konkursu Laur Przyjazności otrzymały 64 urzędy skarbowe, w tym 4 z naszego województwa. Łukowska Skarbówka będzie mogła posługiwać się tytułem Urząd Skarbowy Przyjazny Przedsiębiorcom do czasu rozstrzygnięcia kolejnej edycji konkursu.